Jestem znowu. Kurna, nie zadzwoniłem ani do Seby, ani do tego. Dobra, tu może wejdzie Kidrox, Sebax, Bax, nie wiem kto jeszcze. Bam, bam, balam, bam, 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 lam, bam, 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 bam. O, Seba, właśnie na ciebie czekałem, wyłaź. Bo idę na górkę do ciebie. Gdzie jesteś? Pewnie na dworcu siedzisz. Dawaj Seba, dawaj, bo do roboty. Słyszałem, że nie poszedłeś. Jak to w końcu? Dragon, Dragon Ball. Dragon, Dragon Ball. No. Hejka, hejka, śliwka, śliwka. No. Może ci ksywkę zmienić. Na jakąś, nie wiem, gejowską. O, czekaj. Śliwka Bad Boy. O, Bad Boy. Siema Justynka, hejka, hejka. Albo pojedzone. Troszkę odpocząłem, napiłem się. Nakarmiłem Rokiego. To i Roki? Czekaj. No i co? I tak jak mówiłem, pojem, odpocznę chwilę i wychodzę do was. No. Jestem, jestem. Chodź, Roki, chodź tu. Będę tu rzucał, chodź. Chodź, chodź. O, Seba tu żygał. Ktoś tu był i żygał. Żygał. Ktoś tu żygał, pewnie Seba. Na mieście jestem, przyjadę autobusem, ale trochę zajmie. Dobra, to czekam na ciebie. Czekam na ciebie. Czekajcie, muszę to jakoś przekopać tutaj ziemię, żeby te... Kurwa, nie ma zbytnio jak. Nie będę takich żygowin tutaj tolerował. Gdzie uszaty pomiot? Uszaty pomiot jest na mieście, jak słysz, nie wiem, czy słyszałeś. Roki, załatwia się. No, jak ma się Roki? No dobrze. Bardzo dobrze. Roki. Roki. Siema, siema, Mariusz Czereśnia z tej strony. Siema, Czereśniak. Mariuszku, siema, siema. No ty klientek, no?
No. Dzisiaj wywalę tego chyba bota. Po prostu go dezaktywuję. Tylko już po live'ie, na spokojnie. No. I będzie. Tyle. No będę, daj mi trochę czasu. Spoko, spoko. Ile potrzebujesz? Pół godziny? Czy dłużej? Tylko nie tak, że wiesz. Będę czekał tu godzinę, dwie. A w międzyczasie, widzowie, możecie tutaj moderatorzy, jeśli są jacyś, zaspamować linkami. Nie kupuj sobie browarów, to będzie beka. Nie, nic nie kupuję, bo nie mam pieniążków. Wczoraj wszystkie wydałem na obydwóch. Na jednego i na drugiego. Dzisiaj oni mają mi stawiać, nie ja im. Ile razy ja będę stawiać? Jakaś bankomacik? Skończyły się te dobre czasy. Donate, dokładnie. Donate. Czekajcie, posprzątam poroki, bo nakitował trochę, żeby nie było, że nie sprzątam, to posprzątam. No i gra malina. A co tam u was? Jak tam dzionek? Jak tam zmęczeni jesteście po wtorku? Wtorek, wtoreczek. Jutro środa, czwartek i zaraz będzie piątunio. Piątunio już niebawem, za 3 dni. Będziemy z Sebą pracować. Znaczy ja będę siedział, on będzie pracował, Przemo będzie mu pomagał, a ja będę rozkazy rozdawał. Haha, taki jest plan. I będzie challenge. Jedna fajka za pół godziny pracy. Jeden browar na godzinę pracy. Tak będziemy się bawić. Tak będziemy się, widzę, bawić właśnie. Tak się będziemy bawić. Kaszle haram i saram rozjebało mnie chuj. No dokładnie, dokładnie. Siemaneczko TM. Seba, jesteś tu? Seby chyba nie ma. Zbiera się, bo na to, że browary mu postawię jak wczoraj. No, że się napije znowu. Nie ma, nie ma. O, nie ma. Musi zarobić. Musi porządnie zarobić. Nie ma. To tamto nie ma. Że Wiśnia kup, Wiśnia to, ja wiem, że ty masz. Nie. Wiśnia nie ma nic. Ja nic nie muszę. Ja tylko mogę.
Dokładnie. No, wbijajcie na DC. Możecie słać bliczki, możecie robić co chcecie, w sensie donaty takie, donaty takie. Możecie reklamować, rozsyłać, dobrze się bawić. No nie wiem. Dobra, Seba. Gdzie? A, tu masz piłkę. Dobra, lecimy, nie śpimy. Jest i Roki. Roki się chce bawić chyba. Tak, Roki to chce się bawić. Roki uwielbia zabawę. Szczególnie jak ma dobrych kompanów do zabawy. No, pojad to mięska, pojad mięska. Więc wiesz. No, na razie to musi sam przynieść piłeczkę, dać mi jej, żebym mógł ją wziąć. No daj. Na razie widać, że sam chcesz się bawić. Kidraman, jak się z tym czujesz, że nic dziś nie wypijesz? Kidraman, mam content z wiśnią, aparat w rękach Kidramana. W sensie Mikroman to inaczej morelowy, bo nie zrozumiałem. Na J to już jest nowy film. O! Już jest nowy odcinek Kidramana? Uuu, nowy materiał, będzie co oglądać dzisiaj. No, no, no. Tytuł filmu. A, Kidraman w rękach... Co? Kidraman, mam content z wiśnią, aparat w rękach Kidramana. Aha. Taki tytuł na JTO. Śmieszny tytuł. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Czemu taki tytuł? Co dziś robimy? Jak przyjdziesz, to się wszystkiego dowiesz, panie Zielonka. No. Dzisiaj nie ma to tamto. Czeka cię ciężkie 8 godzin harowania do... Jest godzina 16:30. No to tak do 12 w nocy będziesz harował. Ciężko. Musisz zapracować, żeby coś zjeść, żeby się czegoś napić. Oczywiście zero alkoholu, bo alkohol jest zły. O, patrzcie, Roki się rozkłada, Roki się rozkłada.
Widzę, wszyscy są za tak, więc tak oto będzie. Morelowy, morelowy. <laughs> No tak, no. Dokładnie tak będzie. Chyba że, ale to chyba że Seba naprawdę weźmie to do serca i będzie, naprawdę będzie dobrze grabił ziemię, bo on będzie się grabił ziemię z tych wszystkich patyków, liści w ogóle. Drugie zadanie, wiadomo, nie ma tak, że godzina i przerwa, tylko przynajmniej 2,5 godziny musi harować. Czyli tak, zamiatanie, przygotowanie podłoża pod dalsze zbiory, czyli będzie musiał iść, dam mu rękawiczki i będzie musiał iść po patyki. <laughs> Patrzcie, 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 Rokiego, patrzcie. <laughs> No i wygrał. Widzisz? Wygrał. Dawaj do żabki po imperatora. Pożyjemy, zobaczymy. Dziś wyzwanie Amarena. Nie, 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 dzisiaj nie ma alkoholu, dzisiaj nie ma. Dzisiaj nie ma alkoholu dla ten. Dzisiaj jest zapowiedź piątkowego dobrego streama. No. Dzisiaj Seba, żeby... Musi mi zaimponować, tak? Żeby może coś się dzisiaj zadziało, ale to zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. O, już tutaj było 78, jest 64. No tak. Lecimy, nie śpimy, widzowie, lecimy. Pozdrawiam cały... Coś chciałem powiedzieć. Pozdrawiam cały Szwedotron. O, to chciałem powiedzieć. Zadziała się... Co? Zadziała się, hehe. Julian, Julianie. Jak tam, Julian cię? Co Roki robi? Powiedzcie mi, co Roki robi? Wącha se łapkę. Łapkę se wąchasz? Mam piłeczkę haftowaną, która ma 50 kolcy. Żeby cię nie kujła, to trzeba nią rzucić. <laughs> Jeden brałem na pół godziny, 0 fajek.
<laughs> Ale Seba nie pali, to mówię, jakby było ich dwóch. A Przemo się pewnie nie zgodzi, bo to jest faja. On chyba że się zgodzi, ale wątpię, że się będzie gnął z budową z Sebą, ale chciałbym, naprawdę chciałbym bardzo to zobaczyć. Na razie czekamy na chłopaku, na Sebę. 4 piwa Amarena i 200 czystej na pół godziny. Jazda, opcja atomowa. Nie, nie, nie. Możemy zrobić tak, widzowie, możemy zrobić tak. Mam już fajny pomysł. Pół godziny pracy bez przerwy. Chyba że Wiśnia powie przerwa na ASO, czyli kupujemy 4 amareny, 4. 4 wiśniowe albo brzoskwiniowe. 4. I zrobimy pół butelki, będzie musiał wypić chwilę, no to się szybko pije, wiecie, więc wiecie. Czyli pół butelki na półgodzinnej przerwie albo godzinnej, później 2 godziny ciężkiej charówki. Przychodzi, powiedzmy, jak się zgodzi Przemo, będzie musiał też ten challenge sam powtórzyć, czyli pół godziny pomagania sobie i pół butelki wypije, to już zostaną 3. No a później się zobaczy. Nudny jest, a fajki drogie. No, Przemek Cipek. <laughs> Przecież ci się w ogóle nie opłaca. No dokładnie wiem o tym, bo on to jest słabiutki, słabiutki. On by chciał coś dostawać, ale za nic. Nic by nie chciał robić. Roki! Dawaj. Roki! Aso, łaso. Paczka fajek to flaszka wódki. <laughs> Jak paczka fajek to flaszka wódki. A po flaszce wódki to byłyby dymy. Przecież oni się nie zgodzą. Kurwa, wiadomo, że to są. Oni, tak, Przemo powie, że nie pije i chuj. I on nie ruszy. On będzie tylko palił. Ale założę się, jak powiem, że jedna fajka na godzinę ciężkiej pracy, to tym bardziej się pewnie nie zgodzi. Ale zobaczymy. Zobaczymy, pożyjemy. Aha. Seba tu był. Kurwa, jebany śmieciarz. Patrzcie. Patrzcie, jaki śmieciarz. Fe, odejdź stąd. Fe. Roki, bo tu Seba żygał. Seba tu żygał.
Bo tylko mitomanii wkurwia. I dobrze, że Przemek się nie zgodzi. Szwed się prędzej da pokroić, niż będzie <laughs> pracował. A Lasek to nie wie, co to znaczy ciężka praca. No nie wie, nie wie, no. I z tym jest problem właśnie, że nie wie. Czekajcie, muszę tu. Odejdź, Roki. Odejdź, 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 odejdź mi stąd. Odejdź. Tu. Odejdź, odejdź mi stąd. Roki. Daj mi to zakopać. Odejdź z tym patykiem. No, ale przestań to ruszać. Są żygi i seby i tyle. Tyle i motyle. Dobra. Dobra, jestem, widzę, jestem, jestem. No. Ale walisz Szwedem, ja pierdolę, widać, że tu spał. Czuć. O, żygowiny, same piwska. Ale kto nie wie, co to znaczy praca, ciężka praca, dokładnie. Dobra, kończymy ankietę. Dziękuję wszystkim za zagłosowanie. To zróbmy teraz nową. Odejdź, Roki, odejdź. Odejdź, bo tu śmierdzi. Chodź, idziemy. Bierz piłkę. Nie wiem, bo tu walisz z Sebą. Seba już odkrył nowy dom. Spał tutaj wczoraj w nocy. No. Bo czuć Sebą, czuć żulem. No. Czy jeszcze działa live? Działa? Czy przerwało coś live'a? Przerwało coś live'a? Bo nie wiem. Nikt nic nie pisze. Abracadabra. No, Roki zakopuje piłkę. No, zakopuj. No, zakopuj. Zadanie dla Przema: zostać w domu. Czyli co? Przema walimy. Nie damy mu fajek, a Sebę nagrodzimy za ciężką pracę. Tak, taki jest plan?
Dobra, niech będzie taki plan. Czyli co? Imperator, Amarena i Seba zdechła gienia. <laughs> Kurna, już naświnił. Niech stoi z boku i mitomani, że jest gangsterem. Kup ostry sos i nie ma fajek, dopóki całego nie wypije. <laughs> Co? Ale nie no, musimy zrobić to tak, jak chyba pisałem, no bo tak to nie wypali raczej. Co pijemy? Siema wąski, siemy, siema, simy. No co, zaraz pobawię się trochę z Rokim, spędzę z nim trochę czasu. No i co? Jakiegoś browarka, zanim Seba się pojawi, to trzeba coś się napić, nie? No, pokażę ci, patrzcie. Seba dzisiaj tu spał. Seba dzisiaj tu spał. Spał tu Seba. Zeżygał się. I zrobił... O. No. I zostawił puszki po sobie. Taki to Seba. Siema Libu. Siema Kidrak. Seba Menel. Pojawię się, to się napijemy. A, ale wiesz, że Seba ty stawiasz dzisiaj. Nie ma tak, o, chciałbyś. No i co ty myślisz, kurde, że co? Że Wisienka to, kurna, będzie ci stawiał cały czas? A ty, kurna, nygusie, teraz twoja kolej, tak, tak, nie ma tak, Sebuś. O, nie, nie, nie. Za bardzo się przyzwyczaiłeś do Wisienki. O, musiałbyś mnie naprawdę przekonać i coś zajebistego zrobić, żebym ci coś kupił. Ale to naprawdę coś zajebistego. Czemu babka go wywaliła znowu? Chyba że zrobi challenge. Chyba że zrobi challenge. A to prawda, obrzygałeś miejscówkę. Kolejny nawet na bamby nie zrobi. No podobno, z tego co Seba, nie wiem, czy słyszeliście, Seba mówił, że on już nie wraca do starych nawyków za donaty. Nie będzie się, jak to on powiedział? Nie będzie się już poniżał za parę złotych. No, ale jak nie będzie kombinował, to zimy nie przetrwa. I będzie bardzo źle, bo naprawdę noce są zerowe, zerowe.
Piwo za sztuki? Niech zrobi fikołka w tych żygach. <laughs> O, to nie ja. Jak nie ty, Seba, kurna, przecież ja cię tu czuję. Przecież to tylko ty mogłeś to taki eksperyment zrobić. Piwko na sztuki, czekaj. Piwko to 50 kieliszka. <laughs> Jedno zadanie, <laughs> jeden łyk. Niech zamieszka u ciebie. W piwnicy. Ale wy go utrzymujecie. Co wy na to, widzowie? Wy płacicie za wynajem, a Seba mieszka w piwnicy. Ciepły dom by miał. Tylko z tej piwnicy to by wyniósł wszystko. <laughs> Chyba żebym go zamykał na 24. <laughs> Ale wtedy najszczałby wszędzie, zrobił, nasrał i w ogóle narzygał i to by była jakaś katastrofa ekologiczna. Odpaliły wszystkie stołki. Opierdoliłby wszystkie stołki. <laughs> Uszaty bez kasy. Uszatek bez kasy. Leci do mnie, bo wisienka ma 5 zł i postawi może browca, ale nie za darmo. Nie za darmo. Witam, 25 osób. W ogóle, co ja robię? Poświęcam czas na takie coś, gdzie ja teraz powinienem kompa składać. Nienormalny ten Wiśnia, nienormalny. Teraz kurna składać kompa i robić streamy z kompa, to czeka na jakiś człowieków bez kasy, ty. Bez sensu, bez sensu. Będę po 17, bo z kimś się zaraz będę widział na Rawskiej. Uuu, Kidra. Czyżby Dominika cię na jedzonko zabrała? Na randkę? Ty Wiśnia, a kiedy kupisz ten kabel do zasilacza? Dzisiaj. Dzisiaj zamówię. Dzisiaj zamówię i pewnie na jutro albo pojutrze przyjdzie. Kompot widza. Idź na Rawską. Opierdala się szajs jakiś zamiast robić rzeczy. Mnichu, ale co? Co proponujesz, żebym robił? Miałeś grać w Simsy. No, będą Simsy, wąski. Będą Simsy, będą browarki albo setunia. No, będziemy sobie degustować, będziemy przygryzać chipsami. Co ja kopłem? Kopłem cię? Nie.
Allegro na telefonie i jedziesz. Zrób to teraz. No zamów ten kabel skurwiały. Zamówię, no spokojnie. Roki, dawaj piłkę. Biegniesz. No. Działa. Kurdy. Śliwa i... <laughs> Dawaj na grób Mirasa. O, tak zróbmy. I śpiew... I ten. Wiśnia weźmie cymbałki, bo znalazłem, powiem wam, wczoraj znalazłem cymbałki. Wiecie, jak się grało na cymbałkach? Takim kijkiem drewnianym się grało na muzyce. I już jest, już jest, nie ma rip. Działa. I będziemy dzwonić. Dyn, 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 dyn. I jakąś tam melodię ten Asea będzie coś robił. O, działa. Cymbał to nie powiem, kto jest.
Łapko!
<laughs> Michu.
Łapko, łapko!
Roki! Chodź, Roki, zostaw panią. Chodź, masz tu piłkę.
Oliwier!
Mnichu, ty niewdzięczniku. No. Dobra, to czekaj, która jest? O, czekaj. Jak Seba pisał? Czekaj, o, czekaj. Będę po 17, bo z kimś się zaraz będę widział. Czyli Seba się z kimś umówił, czyli tak naprawdę nie będzie po 17, tylko będzie przed 18 albo po 19. Więc bez sensu. Bez sensu, bez sensu na niego czekać, to ja idę. Chodź, Roki, idziemy. No, za chwilę pójdziesz do domu. Matka goni dzieciaka. Dzieciak się przewróci i będzie. Będę max 730. No, dobra, to ja idę Rokiego odprowadzić, widzowie, i co? No i czas chyba kompa odpalić. Live'a z kompa, chodź, Roki. Ale w co pogramy, to nie wiem. A nie, pogramy, bo Roki, zostaw to. Nvidia GeForce zainstalujemy, więc no, pogramy w jakąś tam giereczkę na live. Mam nadzieję. Dobra, Seba, jak coś, to pisz na mesa pisz. Pisz na mesa, że już jesteś. A ja muszę coś przygotować na challenge dla ciebie. Tylko muszę iść do sklepu. Dobra. Gdzie jesteś? No na górkach jestem. A Seba jest na Rawskiej, na mieście. No, kawał drogi. Mam go znaleźć. Sebę?
Na GeForce Now nie da się w piraty grać. Ja wiem. Wiem, że się nie da. No. Ale będziemy grali w te gry, które kiepsko chodziły. Na przykład może Sniper Elite będzie ładnie chodził. No, to się zobaczy. No. Albo Simsy. Też może. Tak. Albo nie wiem, może inna gra. Outlast, albo Alien, albo nie wiem. Dying Light 2. ETS możemy spróbować. Możemy spróbować. Nie wiem. O, Marcin. Siema! Gdzie lecisz?
A lecę do koleżki na chwilę.
To smacznego.
Smacznego. A gdzie masz kolegę?
Na Rawskiej jest. Morelowy. Zaraz zapijemy coś. No, zaraz się napijemy coś. Ty, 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 ty. O, idzie. Zbierasz fantów. Ty, ty. Działa? Czy wyrąbało? Roki, gdzieś ty mnie ciągnie. Gdzie Uszol? No ma niedługo być. Ma niedługo być. Zaraz wracam, czekaj.